Z reguły, no to ja już jestem w zawodzie z siedemdziesiąt lat.
Aha. A.
Wcześniej sto czterdzieści byłem burmistrzem, ale no...
Y,
Y, y,
no to co ja mam teraz mówić, adwokacie?
panie adwokacie, szanowny magistrze, doktorze habilitowany. Tak.
Ale,
Relrawiediewie, Szejba na Szulangenistanowie.
ale kurwa, przecież dwa dni temu zbierał pan na chomika.
Yy, właśnie nadal, <laughs> idealnie się składa, przepraszam, skuszę się do wysią- wysiągnięcia z pojazdu. Właśnie otworzyliśmy nową specjalną fundację.
Aha.
Fundacja Ratuj Człowieka. Ratujemy ludzi. Ponieważ wiele tutaj ludzi stwierdziło, że oni nie będą ratować tylko i wyłącznie zwierząt. Chcieliby pomóc, chcieliby pomóc właśnie również obywatelom, obywatelom, którzy tej pomocy potrzebują. I pytanie...